Zróbcie ze mną dżem z pomidorów. W smaku zaskoczy Was zdecydowanie. Zdecydowanie skradł moje serce jeszcze na kozim serku. Mniam. trzy kilogramy pomidorów, najlepiej lima. Myję i kroję w kawałki. Wykrajam również twarde części. O, właśnie te. Jak mam już pokrojone, to dosypuję brązowy cukier trzysta osiemdziesiąt gramów. Do tego cydr sto dwadzieścia pięć mililitrów. Jabłkowy. Duża łyżka startego imbiru, płaska duża łyżka cynamonu, płatki chili u mnie gochugaru, dwie i pół łyżeczki. Jeśli macie takie normalne, dajcie trochę mniej, bo będą bardzo mocno pikantne. Do tego dwie łyżeczki kuminu rzymskiego i dwie i pół łyżeczki soli. Musimy lekko zamieszać i stawiamy na gaz. Gotujemy na małym ogniu przez około dwie i pół do trzy godziny, aż zgęstnieją. Od czasu do czasu musimy pomieszać. Im dłużej się będą już gotować, tym częściej mieszajcie, bo będą gęstnieć i żeby się nie przypaliły, trzeba od czasu do czasu pomieszać. Sok z nich będzie odparowywał, a dżem będzie gęstniał. Zobaczcie, już wyparowało go całkiem sporo. O, właśnie taki. Ciemny i gęsty. Możemy wyłączać. Lekko przestygł. Zobaczcie, jaką ma fajną konsystencję. Ja swój przecieram przez takie dosyć grube sito, tylko żeby przetrzeć skórki. Nasiona mi nie przeszkadzają. Chcę zabrać tylko skórki. Skórki wyrzucam, a taki gęsty dżem mi zostaje. Przekładam do słoiczków, u mnie takie małe, naraz. Słoiki zakręcamy. Wyszło mi sześć i pół, takich niewielkich. Pasteryzuję około dziesięć minut od momentu zagotowania się wody pomiędzy słoikami. I jak wystygną, możemy wcinać. Są pyszne właśnie na grzance z odrobiną twarożku koziego lub dowolnego, jakiego lubicie. Spróbujcie koniecznie. Takiego jeszcze nie jedliście. Dla mnie rewelacja.